Za nami Dzień Sołtysa. Jak co roku obchodzony jest on 11 marca. Sołtys to nie tylko łącznik między władzami gminy, ale przede wszystkim sąsiad, często przyjaciel. Trudy ich pracy doceniają corocznie władze gminy, powiatu i województwa.
No, funkcja sołtysa dla samorządu to jest funkcja wręcz, mogę powiedzieć, kapitalna i podziękowałem im za ten udział w życiu samorządowym gminy Ostróda. Mogę powiedzieć, że nie wyobrażam sobie funkcjonowania zdrowego samorządu bez udziału sołtysów. No mówię, rola ich jest, tak jak nazwałem, kapitalna. To są inicjatorzy praktycznie wszelkich działań na terenie wsi. To są osoby, które pierwsi zbierają sygnały, jeśli są jakieś takie niepokojące rzeczy również na terenie wsi. Mówię, spełniają niesamowitą rolę, bo to jest i bufor, inicjator, prawda, propagator, także w dzisiejszym samorządzie sołtysi naprawdę stanowią wielkie, wielkie wzmocnienie.
Jest to ogromna praca, jest to praca, która w wymiarze samorządowym nie ma ceny i to w przenośni i dosłownie, bo jest to praca społeczna, ale zauważanie po prostu tych problemów wiejskich, przekazywanie do samorządu gminy i odwrotnie, wtedy kiedy w samorządzie gminy jest ustalona realizacja celów, to trzeba je dobrze wytłumaczyć i czasami powiedzieć, dlaczego akurat te ważne zadanie nie jest realizowane. Także jest to ogniwo samorządowe. Myślę, że przyjdzie taki czas, że sołtysi zostaną docenieni i oprócz tego, że wszyscy ich uznają, to będą oni też zaszeregowani samorządowo i w należyty sposób wynagrodzeni.
W samej gminie Ostróda jest 40 sołectw, czyli 40 sołtysów. Sołtysów w Polsce jest ponad 40 tysięcy, z czego prawie połowa to kobiety. To funkcja społeczna bez stałego wynagrodzenia.